Witaj, nazywam się Natalia Jakuła, jestem trenerką ciała i umysłu, <laughs> czyli pracuję z mindsetem swoich podopiecznych i z ciałem. Jestem też socjologiem, prezenterką i w tym filmiku chciałabym Ci opowiedzieć o, o czymś, o czym mało się mówi, <laughs> o czymś, co nie pozwala nam żyć w harmonii, spokoju, w prawdzie ze sobą, w szacunku do siebie. A mianowicie chodzi o uzależnienie od człowieka, od drugiego człowieka, od partnera, przyjaciela, rodzica, bądź współuzależnienie właśnie od partnera, partnerki. To są dwie różne rzeczy, zaraz je wytłumaczę. Jest to spory problem. Mówi się dużo o uzależnieniach od alkoholu, od używek, papierosów, narkotyków, hazardu, słodyczy, telefonu, różnych form uzależnień. Natomiast tak bardzo się mówi o emocjonalnym uzależnieniu od drugiego człowieka albo o współuzależnieniu, czyli o próbie ratowania kogoś, kto, kto sam ma problem duży i sobie z nim nie radzi i ciągnie nas tym samym w dół. Opowiem o tym, dlaczego tak się dzieje, skąd to się bierze, czym to jest i jak sobie z tym poradzić. Trochę tym wiem, bo sama tam byłam. <laughs> I o tych mechanizmach rozmawiam też ze swoimi podopiecznymi. Dlaczego wchodzimy w takie relacje, dlaczego się dajemy tak usidlić, wsadzić do więzienia emocjonalnego, czyli no, to uzależnienie od drugiego człowieka jest więzieniem emocjonalnym, bo objawia się tym, że um, my bez tego człowieka, wydaje nam się, mamy taką iluzję w głowie, że nie potrafimy żyć, że nie damy sobie rady, że to jest ktoś, kto nas w jakiś sposób uratuje, coś nam załatwi, coś nam da, wypełni miłością, radością, troską, da nam właśnie tą troskę, opiekę. Natomiast jest to totalnie nierealne oczekiwanie i to trzeba wiedzieć od razu, że to jest po prostu nierealne oczekiwanie, bo w takie relacje wchodzi się zazwyczaj w jakimś trudnym momencie, też w momencie nieświadomości, szczególnie po trudnym dzieciństwie, po trudnych przeżyciach, traumach. Zazwyczaj w takie relacje wchodzą osoby, jak nie zawsze, D D D bądź D D A, czyli dzieci z dysfunkcyjnych rodzin bądź dorosłe dzieci alkoholików. I też mówię o dorosłych oczywiście dzieciach rodziców dysfunkcyjnych. I Jeżeli nie mamy świadomości um, siebie, skąd pochodzimy, co wynosimy z domu, w jakie relacje mamy tendencję wchodzić, w jakie wchodzimy, czego nam brakuje, czego szukamy. Jeżeli tej świadomości nie mamy, to pakujemy się w autodestrukcyjne schematy, związki, relacje, sytuacje. Jesteśmy uzależnieni od dopaminy i szukamy, brniemy, lgniemy w, w, w takie miejsca, w takie sytuacje, które nie są dla nas zdrowe. I, i nie mamy świadomości. Świadomość to jest wszystko, to jest klucz. I klucz do zmiany też przede wszystkim, bo już jeżeli, jeżeli mamy świadomość, wiemy, z czym się mierzymy, z czym mamy do czynienia, to możemy, tem, możemy temu stawić czoła, możemy z tym wygrać, bo to czasami, to najczęściej jest walka. To jest walka z samym sobą, ze swoimi słabościami, ze swoim umysłem, z iluzjami umysłu, z brakiem poczucia wartości, pewności siebie. I lekarstwem jest terapia, jest zrozumienie, są wszelkie metody pracy z poczuciem własnej wartości, z, z uczuciem pustki, osamotnienia, wszelkiego rodzaju medytacje, relaksacja, ale przede wszystkim też odnalezienie się w spokoju, bo to jest to, co ja mówię swoim podopiecznym, że jeżeli nie czujesz się dobrze w, po prostu w spokoju, w harmonii, w ciszy, to już jest pierwszy i najważniejszy znak, sygnał, że, że to jest uzależnienie od dopaminy, który generuje właśnie uzależnienie od innych też środków, rzeczy, tak? I, od, i pakuje nas, <laughs> pcha nas tam, gdzie nie powinno nas być. Poczucie wartości, pewności siebie to jest klucz z tego względu, że, że zobacz, jeżeli masz takie silne poczucie własnej wartości, potrafisz stawiać granice, mówić stop, to nie jest dla mnie, przepraszam, zabolało mnie to. Jeżeli nie potrafimy tego <laughs> zrobić i zostajemy tam, gdzie nas ranią, jesteśmy tam, gdzie, gdzie boli, gdzie, gdzie jest trudno, to nie szanujemy siebie, nie kochamy siebie, jesteśmy dla siebie, jesteśmy na siebie źli tak naprawdę, ale nie mamy świadomości tego. Obwiniamy drugą osobę zazwyczaj, dlatego te związki toksyczne są bardzo autodestrukcyjne dla obu stron. Nie rozumiemy tych schematów, obwiniamy drugą osobę za to, jaka jest, za to, co nam robi, um, zamiast zrozumieć, co się dzieje i, i powiedzieć, um, to nie jest dla mnie. Ta osoba nie jest dla mnie, ten związek nie jest dla mnie, ta relacja nie jest dla mnie, to miejsce nie jest dla mnie. Ale to jest też ochrona swojej energii. Um, ochrona siebie, swojej energii, szacunek do siebie. I czasami niestety musimy przeżyć jedną bądź kilka takich sytuacji, zazwyczaj kilka takich sytuacji niestety, żeby zobaczyć schemat. I, i musi tak bardzo zapiec, zaboleć, żeby, żeby coś z tym zrobić, żeby zauważyć, że jest problem i żeby faktycznie się zgłosić po pomoc, tak? Czy do terapeuty. Na początku oczywiście warto iść do terapeuty, bądź do mentora, coacha. Do mnie trafiają osoby po terapiach, które gdzieś tam nadal czują, że, że chcą wzrastać, które, którym zostały emocje mm, jeszcze niewyczyszczone, nieuwolnione um, z, czy z dzieciństwa, czy właśnie z jakichś toksycznych relacji, gdzie jeszcze nie zostało um, to wybaczenie do końca um, sprocesowane. Są do tego piękne narzędzia. Pracujemy na, um, pracujemy w półhipnozach, pracujemy, robimy wspólne medytacje, wspólne procesy, pracę z podświadomością. Um, uświadamiam, dodaję energii, dodaję pozytywnego myślenia i tłumaczę właśnie, jak, jak w ogóle działają te schematy, jak działa ten, ten świat. <laughs> Bo słuchajcie, są zasady działania tego świata, są, jest prawo przyciągania, jest, jest cała psychologia, która opisuje te zależności. Także gdyby nas tego uczyli od dzieciństwa, nie byłoby teraz tak wielu rozwodów, nie byłoby tak wielu dramatów, tak wielu skrzywdzonych dzieci. Natomiast oczywiście nasi rodzice no już kompletnie nie mieli pojęcia, zielonego pojęcia w tych tematach. My zaczynamy mieć, dlatego wszystko się zmienia i chcemy stworzyć naszym dzieciom lepszy świat, lepsze warunki, lepsze środowisko rozwoju, zdrowe środowisko rozwoju. Bo pamiętajcie, że my mamy jakiś dom w sercu i jeżeli ten dom jest niezdrowy, był niezdrowy, to to wewnętrzne dziecko nasze jest bardzo pokrzywdzone i ono lgnie nadal do tej krzywdy, bo ją zna. Uważa, że to jest właśnie dom. A chcemy być w domu, bo dom się kojarzy z ciepłem, z bezpieczeństwem. Nawet jeżeli nie był ten dom bezpieczny, to, to jednak, to jednak był i to dziecko się przyzwyczaiło, że to jest strefa komfortu. A jak wiemy, strefa komfortu to nie jest. To jest bardzo niezdrowe pchanie się w um, autodestrukcyjne relacje, sytuacje, tak? Nawet no, nie mamy świadomości czasami, że tak robimy, aż po prostu jest tak źle, że już musimy się opanować, poprosić o pomoc i zastanowić nad sobą, poznać siebie przede wszystkim, bo my nie znamy siebie. Nie zadajemy sobie pytań, kim jestem, skąd jestem, co mam w sobie, czego szukam, czego chcę, dokąd zmierzam. I ta nieznajomość siebie powoduje właśnie też różne zawirowania w życiu zawodowym, prywatnym. Nie wiemy, co jest naszą misją, bo, bo każdy człowiek jest na świecie po coś i ma jakąś swoją misję, mocną stronę, jakiś dar, którym może się dzielić. I do tego naprawdę, uwierz mi, nie potrzeba milionów kursów, nie potrzeba e, ukończonego doktoratu. E, mamy takie czasy, że wystarczy przeczytać e, i obejrzeć mnóstwo książek, filmów e, i też mówić na właśnie, na bazie własnego doświadczenia. Ja wiem, że te papiery są oczywiście ważne, kwalifikacje są ważne, żeby ludziom krzywdy nie robić, dlatego też skończyłam szkołę coachingową. Natomiast chcę Ci powiedzieć, że ja jestem jedną z tych osób, które jeszcze do niedawna były przekonane o kompetencji właśnie tych osób, które pokończyły te wszystkie studia i to absolutnie nie ma nic wspólnego z kompetencją. Jakby wykształcenie nie równa się, nie równa się talent, nie równa się wiedza, nie równa się doświadczenie. Także po prostu zaufaj sobie, nawet jeżeli szukasz terapeuty, szukasz osoby, z którą chcesz pracować, to bardziej chodzi o energię i o wiarygodność tej osoby, o to, czy może być dla ciebie autorytetem, czy przeszła drogę zwycięską, którą ty przechodzisz, i czy ma do ciebie, czy ma na ciebie wpływ, czy ma do ciebie dotarcie. Dlatego ja uważam, że nie ma czegoś takiego jak konkurencja. Jeżeli chcesz zawodowo ruszyć w jakimś kierunku, ale myślisz sobie, wszędzie już jest przepełniony rynek, jest wszędzie pełno tego, tamtego, to nie zgodzę się, bo, bo dla każdego jest miejsce. I to jest też kwestia tego właśnie, w co wierzy, jakie ma przekonanie <laughs> i czy wierzy w siebie i czy wierzy, że da radę. Bo słuchajcie, właśnie w te, wracając do tematu um, uzależnienia emocjonalnego od drugiej osoby, to tutaj jest głębokie przekonanie w tym, że ja sobie nie poradzę, ja sobie nie dam rady, ja jestem niewystarczający, niewystarczająca, e, potrzebuję kogoś, potrzebuję opiekuna. To jest wychodzenie z roli małego dziecka, które uważa, że sobie nie poradzi w tym dorosłym życiu, bo było tak zmęczone, skrzywdzone swoim dzieciństwem, że, um, że nie chce dojrzeć, że nie potrafi dojrzeć, że nie widzi perspektyw, że wydaje się sobie niewystarczające właśnie samo. Um, ale żeby się wyrwać z tych szponów różnych autodestrukcyjnych sytuacji, związków, relacji, to, to trzeba pobyć trochę w ciszy, spokoju ze sobą, pozadawać sobie pytania, pomedytować, zapytać się siebie, czego potrzebuję i powiedzieć sobie, jestem ważna, potrzebna, ważny, potrzebny, wystarczająca, wystarczający, kochany taki, kochana, jaki jestem. I uwierzyć w to, że jestem wyjątkową osobą. Po prostu. Taka, jaka jestem. Że nie muszę na nikim polegać, bo mogę polegać na sobie. Oczywiście przyjaciele, otoczenie jest bardzo ważne i bez tego no, nie da się zdrowo funkcjonować w tym świecie. Dla zdrowia psychicznego ludzie nam są potrzebni. I dlatego ta izolacja społeczna jest tak niezdrowa i, i nam pokazała właśnie w pandemii, jak bardzo my nie znamy siebie i, i jak bardzo potrzebujemy ludzi. Mi przynajmniej też pokazała. Ale my tych ludzi się bardzo często boimy, właśnie poprzez lęki społeczne, poprzez um, sytuacje z dzieciństwa, poprzez traumy. Z tym się naprawdę nie da zdrowo żyć, normalnie żyć. I trzeba mieć tego świadomość. Każdy ma jakąś traumę. Dlatego jeżeli panuje w Twoim środowisku opinia, że terapie, terapeuci, psychoterapeuci, ten cały coaching to ściema, że to w ogóle jest dla wariatów, bo cały czas jeszcze gdzieś tam, choć już w Warszawie oczywiście od dawna nie, ale słyszę, że w małych miastach są takie opinie, to szczerze Ci powiem, że największymi wariatami są ci, którzy to mówią, bo oni kompletnie nie mają świadomości, jak bardzo mm, potrzebują pomocy, jak bardzo mm, sobie mogą nie radzić z emocjami, bo nikt nas nie uczył radzenia sobie z emocjami, przynajmniej tego pokolenia osiemdziesiąt, lata osiemdziesiąte i poniżej, dziewięćdziesiąte myślę też jeszcze. A te emocje są bardzo ważne i ja osobiście staram się uczyć swoje dziecko. Sama się nauczyłam, uczę cały czas. Wyrażać emocje, mówić o emocjach, stawiać granice. Uczę się tych granic. Staram się nie być tam, gdzie nie czuję się dobrze. Um, mówić też o tym głośno. I nie trwać tylko po to, żeby, żeby przetrwać. Nie trwać, żeby przetrwać. Słuchajcie, pięknie to powiedziałam, właśnie to wymyśliłam i bardzo mi się to hasło podoba, chyba je zapiszę. <laughs> Nie trwać, żeby przetrwać. To jest dokładnie słowo, zdanie klucz uzależnienia emocjonalnego od drugiej osoby, od kogoś, od czegoś. Bo ta zależność ma być w środku. Ja mam być jedyną osobą, która zarządza, dysponuje swoimi emocjami, która mm, której się mówi, co ma czuć. Nie może ci ktoś inny mówić, jak masz się czuć, co masz czuć, albo wypierać, wybraniać, zabraniać ci emocji. Emocje są ważne, i te gorsze, i te lepsze, i, i trzeba sobie pozwalać na wszystkie, bo, bo tacy jesteśmy kolorowi, że, że jest dużo tych emocji i, i one są codziennością każdego człowieka. Tylko teraz, jeżeli pojawiają się trudne, negatywne emocje, to zatrzymaj się i zapytaj siebie, skąd one się biorą, co mogę z nimi zrobić, jak mogę zareagować, żeby ta reakcja nie szła jak sztylet po prostu w ciebie. Bo jeżeli nie zareagujesz, nie powiesz czegoś, nie obronisz siebie w trudnych momentach, to działasz na swoją niekorzyść bardzo, bardzo mocno. Bardzo mocno. Łykasz taki kamień, który później ci zalega, powoduje jakiś tryb walki, niekochania siebie, tryb dopalacza, <laughs> mogłabym też powiedzieć, bo no tak, bo w pewnym momencie, jak już jest dużo tych kamieni w środku, to jest nam ciężko i, i chcemy je jakoś zrzucić, więc już dostajemy takiego speeda i odrealnienia i, i, i w ogóle nie wiemy, co się dzieje czasami. W tym szybkim świecie warto się zatrzymać, pobyć ze sobą, nie gonić, dać sobie czas, dać sobie święty spokój, bo to spokój jest najważniejszy w życiu, <laughs> już teraz wiem, um, że zdrowa relacja to jest przede wszystkim spokój i to uczucie bezpiecznego domu, spokojnego domu, bezpieczeństwa, stabilizacji, harmonii, stałości. Mimo że nigdy nie mamy gwarancji, czy jakaś relacja będzie na zawsze, to też właśnie musimy sobie dać na to prawo. Oczywiście nic nie musimy, <laughs> ale uważam absolutnie tutaj, że musimy, że warto przynajmniej dać sobie prawo, yy, dać komuś prawo wyboru i też sobie yy, na zmianę, na to, że ja nie muszę osaczać drugiego człowieka, żeby był ze mną. Mogę mu dać wolność i przestrzeń, bo to jest decyzja dwóch dojrzałych osób, czy chcą być razem, czy nie chcą być razem, czy dadzą radę razem, czy, czy nie. Mm. Ale wolność to spokój, wolność umysłu to spokój, to, to właśnie jest zdrowe, że nie myślę ciągle i nie zaprzątam sobie głowy tym, co ktoś o mnie myśli, czy zrobiłam dobrze, czy zrobiłam źle.
Nie skupiam się na zewnątrz, tylko skupiam się na wewnątrz. Jeżeli się skupię na swoim wnętrzu, na wypełnianiu siebie, swoich oczekiwań wobec siebie, bo tak naprawdę jeżeli mam oczekiwania do świata zewnętrznego, to, to należałoby się zapytać, dlaczego ja sama sobie tego nie mogę dać, sam sobie nie mogę tego dać, czego szukam z zewnątrz. Także na podsumowanie tego, jak sobie radzić z uzależnieniem, współuzależnieniem albo uzależnieniem od drugiego człowieka, powiem Ci, że zrozumieć, zobaczyć i zapytać się siebie, dlaczego jestem tam, gdzie jest mi źle, dlaczego w ogóle jest mi źle, z jakiej rany to wynika, rozmawiać z tą osobą, um, komunikować, nie bać się odrzucenia, absolutnie nie. Co ma odejść, odejdzie, co ma się skończyć, skończy się. Um, a jeżeli tylko udajemy, coś kamuflujemy, o czymś nie powiemy, albo powiemy za późno, wychodzi tylko gorzej, naprawdę wychodzi tylko gorzej. Więc absolutnie reakcja tu i teraz, mówienie co czuję, jest bardzo ważne. Ja sama nadal się tego uczę, aczkolwiek jestem bardzo dumna z siebie, że kiedyś nie umiałam w zasadzie zupełnie, nie dbałam o swoją strefę emocjonalną, bo byłam takim people pleaserem, mogłabym powiedzieć, że chciałam zadowolić wszystkich dookoła z lęku chyba przed odrzuceniem, z lęku przed kłótnią, bałam się kłótni. Właśnie z lęku przed... Chyba wokół jednak odrzucenia jest wszystko. Wszystko. Wszyscy się boimy odrzucenia, bo boimy się być sami. Bo samotność wydaje się być straszna, ale naprawdę nie jest straszna w momencie, kiedy potrafimy wytrzymać ze sobą, po prostu polubić siebie, spędzać czas tylko ze sobą. Mm. Można to lubić i ja wiem, że to jest trudne w momencie, kiedy przechodzimy jakiś kryzys albo w momencie, kiedy sobie coś uświadomimy, bo sama to przeżywałam, że lubiłam bardzo być ze sobą, gdy byłam młodsza, jak jestem samodzielną mamą, to nie do końca zawsze, ale właśnie im dłużej trenuję nad tym, im bardziej nad tym pracuję, im bardziej siebie wypełniam właśnie tym poczuciem wartości ym, i moimi pasjami, jak się skupiam na sobie, właśnie na tym, co chcę w sobie rozwijać, co lubię. Też zaakceptowałam swój cień, bo każdy z nas ma cień. Każdy z nas ma tą, tą trudną, złą, skrywaną stronę, ale im bardziej ją maskujemy, im bardziej się jej wstydzimy, tym bardziej nie kochamy siebie. Więc pozwól sobie też zauważyć tą ciemną stronę, pogadać z nią, powiedzieć sobie, widzę cię, mm, tak, znam twoje słabości, pracuję nad nimi, bo mm, bo one nie służą. Mm. Ale... Dostałam jakiegoś es em esa. <laughs> Ale trzeba wiedzieć, że jest ten cień, nie ignorować go, nie wypierać go i po prostu lubić siebie w całości. I tą dobrą stronę, i tą złą stronę, zaakceptować tą, tą złą stronę. No ale oczywiście też nie mówić, że jestem jaka jestem i się nie zmienię, bo każdy może się zmienić, jeżeli chce, tak? Jeżeli ten brak zmiany prowadzi nas w złym kierunku. I ta integracja, lubienie siebie to jest w ogóle integracja tej strony mm, naszej super fajnej i, na, i tej strony trudnej, ciemnej. Mm. I my tak często zakładamy też maski, bo chcemy być akceptowani, więc zakładamy tą maskę fajnego człowieka. I słuchajcie, w ogóle straszne jest to, że bardzo dużo osób tak ma, że gdzieś tam zakłada maskę, uśmiecha się na zewnątrz, żeby być lubianym, akceptowanym, a przychodzi do domu i tą maskę zdejmuje i jest po prostu innym człowiekiem. I się wyżywa na tych, na których właśnie powinno mu zależeć najbardziej. To jest też częsty schemat. To też jest unikanie konfrontacji z prawdą. Ktoś nie widzi tego albo nie chce zauważyć i albo mówi, że ja tak mam i się nie zmienię. Także pamiętajmy o wartościach, o tym, co jest ważne, o tym, na czym się powinno skupiać, bo dużo osób o tym zapomina, szczególnie po rozstaniach. Samotne matki, samotni ojcowie bardzo często właśnie gdzieś tam szukają takiego um, czasomilacza <laughs> niepotrzebnie, bo przecież można być czasoumilaczem dla siebie, a kiedy już się czuję dobrze ze sobą, wówczas y, szukam partnera na życie, a właściwie wtedy on sam się zazwyczaj znajduje. Albo już wtedy nie mamy na to ciśnienia, więc to jest ten paradoks, trochę jak z zajściem, zajściem w ciążę, im bardziej chcę, tym bardziej nie wychodzi, a jak wyluzuję, to się wszystko dzieje i tak jest dokładnie na każdej płaszczyźnie życia, jak się czegoś boję, to to do mnie nie przychodzi. Um. Także to by było chyba na tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że, że trochę Ci otworzyłam oczy, że trochę pomogłam. Jeżeli masz y, jakieś pytania w tym bądź innym temacie samorozwoju, radzenia sobie z emocjami, z y, schematami, to jestem do dyspozycji. Ja odpisuję na każdą wiadomość. Mm. Zapraszam też do współpracy. Zazwyczaj pierwsza konsultacja to jest takie poznanie się, opowiedzenie swojej historii i zupełnie nie ma się czego bać. Ja się staram, żeby te spotkania, konsultacje były bardzo pozytywne, żeby mm, każdy podopieczny po każdym spotkaniu czuł się zaopiekowany, zaopiekowana, żeby nie zabrakło tej wartości dodanej, którą jest Pozytywna energia. Tak, daję z siebie, ale też chronię swoją energię i, i to też nie jest tak, że ja, że mi jej później brakuje, bo to jest w ogóle oddzielny temat, jak chronić swoją energię i jak dawać, żeby, żeby nie zabrakło. <laughs> Bo wszystko jest wymianą. Wymianą energii, wymiana, nawet pieniądze są wymianą energii. Także to by było na tyle w temacie uzależnienia od drugiej osoby, współuzależnienia. Chociaż mało powiedziałam o współuzależnieniu, to jest próba ratowania kogoś. Ale powiem jeszcze w skrócie na koniec, że jeżeli my próbujemy kogoś uratować, to ktoś ma strefę komfortu, z której pięknie korzysta, bo nie musi nic robić, bo jest ktoś obok, bo, bo może być ofiarą, a my jesteśmy ratownikiem. Natomiast robimy przysługę i sobie, i komuś, jeżeli potrafimy pięknie zakomunikować, jesteś dla mnie ważny, ważna, ale wiem, że um, nie mogę być twoją strefą komfortu, bo zostaniesz z tym uzależnieniem i będzie się to pogłębiało i będziesz się czuć źle ze sobą, ja ze sobą, ja z tobą, ty ze mną. Um, I naprawdę robimy przysługę czasami yy, stawiając ultimatum, jak się ogarniesz, to wróć, albo będę ci pomagać, ale inaczej, tak, nie mogę przy tobie być, bo mi to nie służy. To jest stawianie granic, po prostu stawianie granic i dbanie też o siebie. Pamiętaj, że trzeba być trochę egoistą i nie rozdawać siebie na drobne i nie oddawać siebie w pełni, bo zabraknie ci energii i gdy nam brakuje energii, właśnie wtedy wpadamy w depresję, wtedy wpadamy w stany lękowe, wtedy wpadamy w zaburzenia różne odżywiania też. Jeżeli masz problem z zaburzeniami odżywiania, to też się tym tematem zajmuję. <laughs> Zajmuję się też pomocą w osiąganiu celów sylwetkowych, mindsetowych. Także zapraszam, nie ma się czego bać. <laughs> Pracuj nad sobą, to jest najważniejsze, żeby się rozwijać. Pozdrawiam.